Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja pomidorów gruntowych. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Po tych chłodach, proszę Państwa, rośliny się dość mocno zregenerowały. Zaczynają rosnąć. Widać w nich życie, jak to powiedział producent. Zazieleniło się na polu. Praktycznie niewiele jest takich roślin, które gdzieś tam wypadły. Jak ustabilizuje się pogoda, to producent zrobi stymulację wzrostu terasorbem i blackjackiem, tak jak dla wszystkich roślin. 1,5 litra terasorbu, 2 litry produktu Blackjack. I to na razie, proszę Państwa, wszystko. Tutaj nie ma co ruszać, kombinować z jakimiś tam ochronami, nie wiadomo z czym. Musi ta roślina zacząć rzeczywiście żyć. Popadało trochę, jest w miarę ciepło, aczkolwiek to nie są komfortowe warunki dla takich roślin ciepłolubnych, no ale jest w miarę dobrze, więc tutaj stymulacja wzrostu i na razie to wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwileczkę. Wtedy będziemy podejmować decyzję o ochronie przed chorobami. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.